Ale jeszcze nie. Taksówka, a. No to ta. O Boże, nie wierzę w to! Nie! Potarga mnie! Potarga mnie! Wylazłem czy nie? Co jest? On mnie do klatki, a ja mu cyk! Serio? I on your face! Piramido!
Róbcie szoty.
Czerwoni?
Byliśmy, ale...
Ej, jak to? Co się stało?
Czy ktoś złapał złoto w ostatniej chwili?
A to dwa musiałyby być. Co jest? Niebiescy odpadli? Zabijakowi się od razu... To jest znak. O panie, bo ty na mnie spojrzałeś. Nie może być. Zabijak graty.
Pani Pupa, nie dajesz dobrego przykładu i śmiejąc się z tego, wiesz o tym.
No co ja mam zrobić? Kto mnie zrobił? Oh my god, nie, Kasia. <laughs> Oni mnie zeżrą. Kuźwa. Kurwa.
Bo mi się przypomina tylko, że Klaudia jest taki malutki.
Tam jeden został i nasz jeden został. Trzeba bronić naszego!
Teraz bym zabrzmiał jak taki typowy wujek.
Pakiet!
To, no to kiedy ślub? Od roku. A to możliwe, że widzi... O! Jest! Jest!
Piotrek, bierz go! Piotrek!
Yeah! We won znowu!
Udało się!
A, bo to achievementy ci wpadają.
I wygraliśmy już!
No tak!
Wow! Ja pierdzielę.
A to mi się wydaje, że chyba...
Takiego. O Boże!
I...
Ja zanoszę książki jak coś.
A jest orb, jest orb, dobra jest.
Kurwa, ja...
O!
Aha, explosion dostał. Ty, Agatko. Ułóż się.
Nawet nie mam ochoty tańczyć tej.
Make you move.
Akurat jak weszło. Tań.
Jak zrobi się ciemno, to zaatakuje.
No po co spoilerujesz? Jezus, Wojtek, ty jesteś po prostu...
No tylko mówię, żeby była w wanie.
Właśnie. Ej, ty jesteś deklicą.
Bo jak się zrobi ciemno, to jest po tobie.
Tak, kuźwa, jo.
No masz. O.
Ja pierdolę.
Widzisz? Mówiłem.
I właśnie dlatego nie chciałam, żebyś spoilerował.
<laughs> I tak się wystraszyła. <laughs> Halo? Aga? Żyjesz?
Co to kuźwa było?
Agata!
Ale tupałam nogami.
Bo schudłem.
O Jezu. A ja ten, kupiliśmy do GoPro taki, wiesz, że zakładasz...
Blacku 2. No.
Co? Że zakładasz na ciałko, nie?
Bo Blacku się pyta, czy wygraliśmy.
I że masz tutaj z przodu, między to GoPro, nie? I słuchaj, to tak opina, że tak mi cyce do góry lecą. <laughs> I mam takie, wiesz, jakbym miał jakiś push-up.
Okej. Adaś się pyta, czy do macania psów GoPro.
No.
<laughs>
Kurwa ty. Ja! Jezus! Co to jest? Jezus! Otwórz!
Czerwoni tak przegrają, ale chcemy to wygrać. Dobrze, trzymaj ptaka. Dobrze. Dobrze. Nie, niebieski, Frędzlu. Nie skończymy z ptakiem w rękach, no. Bąbelki Happy'ego. Nie, bąbelki też się źle.
Am I a joke to you?
A, bo ty teraz też jesteś.
Spoko, już go widzę. I już, wygraliśmy.
Jest! Pięknie! Ładnie.
Yeah! That's right, darling. Szygi cycami teraz. Masywne koki Pietera brzmią dziwnie. Masywne koki Pietera brzmią.
To nie powinno być legalne.
A arbuzy jak brzmią, przepraszam? Skąd się wzięły arbuzy? Geneza arbuzów Happy'ego, że ja was kuźwa drążę pod biurkiem. No to faktycznie super geneza, super arbuzy, no. A, jeszcze raz. Już się zapraszam, chodź. Chodź, Apollo. To wy nie
Kom tank.
Nie zdążą. <laughs> Niemiłe! <laughs> Nie zdążą. <laughs> Kurwa, zajebiście. Ty chamiu! <laughs> Zabiłeś mnie. Ale ci się upiekło.
Ale idą ciastka, więc uważaj.
No nie, Wojtek, poczekaj, ja czekam na sól. Ja biorę, kurde, furt sadzia! No kuźwa mać, zginę!
Przecież nie ma hunta, dziewczyno.
Jest Steven!
Jest event, wyluzuj. Nogatko.
Co to za bełkot?
Ej, nie, bo wait, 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 bo ja stoję z ciastkami w domu, nie mogę.
Aga, wyjdź stamtąd.
Wychodź stamtąd.
Bo ty nie możesz umrzeć, ej, babo.
Ale nawet bez koczka można fajnie się tutaj wykazać. Ja mam dużego koczka, ale <laughs> jakkolwiek to nie... Nie! Zrozumiałem dopiero... O nie! Zabijak nie wolno. Nie, nie wolno. <laughs> W sensie, did I lie? Nie, ale <laughs> w sumie możemy kiedyś zmienić z arbuzów na koczki. Koczki. Koki. Masywne koki Piotera. O.